Cześć wszystkim, dzisiaj zrobimy sobie typy, jeśli chodzi o Ligę Mistrzów, najbliższe spotkania, jak one się zakończą, kto wygra, kto przegra. Oczywiście jest to forma tak naprawdę takiej zabawy. Jestem ciekaw, jak wy byście typowali, jeśli chodzi o najbliższe spotkania. O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, już za chwilę będą mieć miejsce mecze, jeśli chodzi o Ligę Mistrzów. No i zrobimy sobie dzisiaj taką zabawę, typowanie, bo wiadomo, te mecze mogą zakończyć się zupełnie inaczej. Mamy tutaj tabelkę, jeśli chodzi o spotkanie Szachtar kontra Inter Mediolan, Ajax Amsterdam kontra Besiktas, Milan kontra Atletico Madryt, P S G kontra Manchester City, Borussia kontra, kontra Sporting, Real Madryt kontra Sheriff, Porto kontra Liverpool, R B Leipzig e, stanie przeciwko Club Brugge. No więc y, tam jeszcze dalej praktycznie są te spotkania. E, zobaczmy sobie Atalanta, Young Boys, Zenit Malmo, Bayern Monachium kontra Dynamo Kijów, Wolfsburg kontra Sevilla, e, R B Salzburg kontra Lille i Juventus kontra Chelsea. E, tak to właśnie wygląda. Benfica kontra F C Barcelona i Manchester United kontra Villarreal. Także jest naprawdę sporo tutaj meczów, sporo spotkań nas czeka, jeśli chodzi o właśnie te mecze. Dobra, zobaczmy sobie tą tabelkę, bo uciekło. I zrobimy sobie te właśnie takie typowania. Jeśli chodzi o Szachtar kontra Inter Mediolan, tutaj postawię na zwycięstwo, bym postawił, że na remis może być. To może być ciekawe spotkanie. Mimo wszystko bym postawił na zwycięstwo Interu Mediolan, tak, w tym spotkaniu, aczkolwiek nie jestem przekonany. Tutaj bym postawił pewnie na zwycięstwo, na remis. Ajax Amsterdam kontra Besiktas, mimo wszystko postawię na zwycięstwo Ajaxu Amsterdam. Real Madryt kontra Sheriff, no nie, no moim zdaniem Real Madryt powinien wygrać to spotkanie, no z całym szacunkiem. Sheriff jest to po prostu może młoda drużyna, gdzieś sprowadzili zawodników tutaj z Europy doświadczonych, mimo wszystko Real powinien pokonać Sheriff, ale może być niespodzianka. Milan kontra Atletico Madryt, to jest dosyć ciekawe tak naprawdę spotkanie. Moim zdaniem Atletico Madryt powinno pokonać Milan. Borussia kontra Sporting, tutaj pewne zwycięstwo Borussii. P S G kontra Manchester City, to jest też fajne spotkanie, fajny praktycznie tutaj mecz. P S G kontra Manchester City. Hmm. Wiele tutaj trzeba byłoby mm, praktycznie mm, wziąć w zmiennych, tak? Jakim składem wyjdzie P S G? Czy rzeczywiście Guardiola znajdzie szansę? No to, że P S G ma same gwiazdy w składzie, to też on nie, nie, on nie oznacza, że od razu zdobędą Ligę Mistrzów.
Natomiast no, teraz te zmiany i Donnarumma, i Ramos, i Messi, no to musi jednak powodować, że trzeba postawić na zwycięstwo P S G. No chcąc, nie chcąc, no Guardiola może znaleźć sposób, ale moim zdaniem P S G powinno to wygrać. Ale może być wyrównany mecz. Potem mamy Porto kontra Liverpool. Kurczę, to jest mecz, który często się po prostu pojawia, ten Porto kontra Liverpool. Wiem, że to jest niewygodne to Porto dla Liverpoolu. Ja bym postawił na zwycięstwo Porto. Wiem, że to może być zaskakujące, ale na zwycięstwo Porto. R B Lipsk kontra Club Brugge. E, tutaj też bym postawił na niespodziankę. Club Brugge powinno pokonać R B Lipsk, chyba że rzeczywiście Club Brugge będzie w jakiejś fatalnej formie. To wtedy może być dominacja mocna R B Lipsku, R B Lipska. Atalanta kontra Young Boys to też jest fajne spotkanie. Bardzo podobne drużyny o podobnym charakterze waleczne, ale Atalanta wydaje mi się, że jest lepszą, lepszą drużyną, ale nie jestem w stu procentach przekonany, tak? Nie dałbym sobie ręki odciąć, jeśli chodzi o właśnie Atalantę. Zenit kontra Malmo. Kolejne spotkanie. Tutaj bym powiedział zwycięstwo, e, zwycięstwo Zenitu Sankt Petersburg. Wolfsburg kontra Sevilla. E, to jest ciekawe, ponieważ Wolfsburg ostatnimi czasy naprawdę jest w dobrej dyspozycji. E, ja bym postawił na zwycięstwo Wolfsburga tym razem, tak? Pamiętam, że jeszcze wcześniej się zastanawiałem. Wydawało mi się, że Sevilla może wygrać. Nie, Wolfsburg powinien pokonać Sevillę. Bayern Monachium kontra Dynamo Kijów. Nie mam tutaj wątpliwości. Bayern powinien spokojnie wygrać, jeśli chodzi o to spotkanie. R B Salzburg kontra Lille. To jest też ciekawe spotkanie. Tutaj też może być grad bramek. Hmm. Ja bym postawił na zwycięstwo Lille, ale nie mam przekonania w stu procentach, tak? Juventus kontra Chelsea. To jest też ciekawe spotkanie. Moim zdaniem wygra Chelsea. Wiem, że to może zaskoczyć. Juventus w składzie z Ronaldo wygrałby z właśnie Chelsea. Natomiast teraz postawiłbym na zwycięstwo właśnie Chelsea. Benfica kontra F C Barcelona. No niestety muszę zasmucić kibiców Barcelony, ale Benfica moim zdaniem pokona Barcelonę. Manchester United kontra Villarreal. Pewne zwycięstwo Manchesteru United. Cały czas będę się o to upierał praktycznie, więc tak to wygląda. No i potem kolejne spotkania dopiero dziewiętnastego października, a więc no trochę przerwy będzie. Miesiąc przerwy, bo jeszcze będą mecze, jeśli chodzi o reprezentację. Także tak ja bym typował te najbliższe spotkania, jeśli chodzi o Ligę Mistrzów. Jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie, jakie wy macie zdanie w tej sprawie, jak te drużyny będą wyglądać. No moim zdaniem tak, na przykład brak Cristiano Ronaldo w Juventusie to jest duże osłabienie. E, jeśli chodzi tutaj o na przykład P S G, no to, że P S G ma same gwiazdy, też nie, nie świadczy o tym, że musi wygrać z Manchesterem City, aczkolwiek moim zdaniem powinni po-, pokonać tutaj Manchester City, pewnie. Borussia tutaj raczej też nie mam wątpliwości, Borussia powinna pokonać Sporting, Ciekawe spotkanie to Atalanta kontra Young Boys, Porto kontra Liverpool i R B Lipsk kontra Club Brugge. Akurat te trzy spotkania, które są koło siebie, one mogą być zaskakujące tutaj wyniki. Więc ja bym tak to właśnie typował, jeśli chodzi o te drużyny. No bo tutaj mamy, tak, wcześniejsze mecze widzimy, że Inter Mediolan, Real Madryt, Real Madryt wygrał jeden do zera. Club Brugge remis jeden do jednego z P S G, ale to ta tak naprawdę kwestia, udało się naprawdę Club Brugge, bo P S G no jednak miał tutaj zdecydowanie przewagę w tym spotkaniu. Czasami jest taki mecz, że drużyna może dobrze grać, a na końcu i tak przegrać albo zremisować, więc to o niczym nie świadczy. Liverpool kontra Milan, widzimy tutaj grad bramek trzy do dwóch, Liverpool wygrał. Manchester City kontra R B Lipsk, no Manchester City tutaj po prostu poszedł na pełną, praktycznie pełen grad bramek sześć do trzech. No ale R B Lipsk nie ma takiej mocnej dyspozycji, też te straty piłkarze, którzy poprzechodzili do Bayernu typu Upamecano, Sabitzer, to są istotne z, z osłabienia, więc w R B Lipsk kontra Club Brugge, no tutaj bym powiedział, że Club Brugge może wygrać. No właśnie, to wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij na grzew dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.